Siemaneczko, z tej strony Farciarze Typują, a dzisiaj wracamy do Was z kolejnymi propozycjami po bardzo długiej przerwie. Na wstępie zapraszamy Was do grupy na Facebooku, na której często są dodawane inne ciekawe propozycje z bardzo wysokimi kursami. Farciarze Typują typy bukmacherskie. Zapraszamy. Jeśli nie masz jeszcze konta na Superbecie, to bardzo dobrze się składa, bo zapraszamy Cię do zarejestrowania się z naszego unikalnego linku. Wpłać minimum 60 zł i otrzymasz 50 zł bonusu, a także zwrot przegranej kwoty z pierwszego tygodnia. Dodatkowo codziennie kręcisz kołem, gdzie zgarniasz bonusy. Bonus szybko i łatwo się obraca, więc zapraszamy Cię do skorzystania z tej oferty, do której link znajdziecie w opisie. W Francji w 32. kolejce Metz podejmuje u siebie Lille. Gospodarze zajmują 9. miejsce w tabeli i będą chcieli wygrać, aby przerwać ostatnio złą passę. Natomiast goście zajmują pierwsze miejsce i ostatnio ograli u siebie PSG. Lille w lidze traci najmniej goli i w tym spotkaniu typujemy zwycięstwo gości po kursie 1,73 Superbet. W Ekstraklasie Wisła Kraków podejmuje Raków Częstochowa. Obie drużyny będą zaciekle walczyć o 3 punkty, gdyż ważą się losy Rakowa o grę w pucharach i będą chcieli w końcu przełamać się i uzyskać komplet punktów. Wisła natomiast ostatnio gra w kratkę, ale zaskakuje. Lubi namieszać w polu karnym. Ten bardzo emocjonujący mecz powinien być obfity w rzuty rożne, dlatego nasza propozycja to powyżej 9,5 kornerów po kursie 1,55 w Superbet. Na dziś to już wszystko. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, wpadajcie na grupę na Facebooku, piszcie w komentarzach, jak wy typujecie. No i powodzenia, trzymajcie się, do następnego, cześć.